Witajcie moi drodzy, dziś nowy temat przybliżenia dziesiętne. Mieliście już wstęp. Rozpoczniemy od tego, że przypomnimy sobie i poćwiczymy zamianę ułamków zwykłych na ułamki dziesiętne. Początek na pewno nie będzie dla Was obcy, ponieważ zamiana ułamków zwykłych na dziesiętne już była. Spróbujmy. Na początek zróbmy sobie zadanie drugie na 151. Polecenie brzmi: ułamek 25 tysięcznych. Mamy zamienić na ułamek jest równy ułamkowi nieskracalnemu, zatem nasze zadanie zamienić na ułamek zwykły i skrócić. Czyli to jest 25 tysięcznych i skracamy przez 5. Tu mamy 200 i jeszcze przez 5 tu będzie 1, 40. Jest taka odpowiedź, oczywiście B. Czyli przy okazji zamieniamy sobie dziesiętne na zwykłe i zwykłe na dziesiętne. I właśnie teraz będziemy to robić w zadaniu trzecim. W zadaniu trzecim mamy zapisać ułamki zwykłe w postaci dziesiętnej. I teraz uwaga. W tym zadaniu akurat mamy takie ułamki, które pozwolą się rozszerzyć lub skrócić i doprowadzić do mianownika 10, 100 i 1000. Czyli to jest taka prostsza zamiana. Zacznijmy od jednej drugiej. Żeby jedną drugą zamienić na ułamek dziesiętny, musimy rozszerzyć do 10 najłatwiej, czyli rozszerzamy przez 5. 5 w liczniku, 10 w mianowniku. I teraz uwaga, przypominamy sobie zapis. Nie mamy tutaj żadnych całości, więc jest 0 całości przed przecinkiem. I dziesiątka ma jedno 0, więc jedno miejsce po przecinku i w tym miejscu wpisujemy piątkę. 4 piąte. Rozszerzamy do dziesiątki również przez 2, to jest 8 dziesiątych. I taka sama zasada, 0 całych, 1 0 w mianowniku, więc jedno miejsce po przecinku i wpisujemy tutaj 8. Teraz 7 czternastych. Pomyśli ktoś, czternastki nie da się rozszerzyć do 10, 100, 1000. Ale zawsze zastanówcie się, czy nie można skrócić najpierw. Ja tutaj mogę skrócić sobie przez 7 i otrzymam jedną drugą, a jedną drugą już miałam. Także naprawdę też trzeba się zastanowić, czy nie warto skrócić, będą wtedy mniejsze liczby. Teraz mamy 7 ósmych. 7 mianowniki, ułamki o mianowniku 8 to są takie ułamki, żeby je rozszerzyć, po prostu musicie zapamiętać, przez ile mnożymy, bo tutaj jest duża liczba. Nie rozszerzymy ósemki do dziesiątki, do stówki też nie, więc do 1000. Trzeba zapamiętać, że mnożymy przez 125. W mianowniku jest 1000, w liczniku 875 i zamieniamy na ułamek dziesiętny, czyli 0 całości, 3 zera i 3 miejsca po przecinku wpisujemy 875. Moi drodzy, te wszystkie ułamki, które będą jeszcze w tym zadaniu i te, które są tutaj, nazywamy ułamkami, które mają rozwinięcia dziesiętne skończone. Ponieważ kończą się na tej liczbie. Oczywiście mam nadzieję, że pamiętacie, że zawsze możemy na końcu dopisać zera, jeśli to nam będzie potrzebne. Ale jeśli nie, to zapisujemy w krótszej postaci. No to mamy 7 ósmych, jeszcze to nie koniec. 9 dwunastych. Też możemy najpierw skrócić przez 3, 3 czwarte. I tutaj już jest nam łatwiej. 3 czwarte rozszerzamy do 100, więc razy 25, 75 w liczniku. I znowu 0 całości i wpisujemy 75. 14 czterdziestych. Zastanowić się, czy nie da się skrócić. Da się skrócić przez 2. I zobaczcie, 7 dwudziestych, a 20 do stówki razy 5, czyli 35 setnych. 3 dwudzieste piąte. To trzeba zapamiętać też, że do 100 rozszerzamy. 12 setnych, 11 pięćdziesiątych to też najprościej do 100 i 6 cztery setnych. Rozszerzamy, nie, najpierw podzielimy przez 2, to są 3 dwusetne i razy 5. 15 tysięcznych. Teraz uwaga, 0 całych, 3 miejsca po przecinku i wpisuję 15 od końca. Tu muszę uzupełnić zerem. Zapamiętajcie. To były rozwinięcia dziesiętne skończone. I chciałabym jeszcze tutaj do ćwiczeń się odnieść, ponieważ w ćwiczeniach również możemy poćwiczyć tą zamianę. Strona, już mówię, 22 i jest to ćwiczenie pierwsze.
I polecenie jest takie same. Zapisz liczby w postaci dziesiętnej. Z tym, że teraz mamy tutaj również liczby mieszane. Mam 3 i 1 drugą. Całości zostawiam w spokoju, zajmuję się tylko ułamkiem. Rozszerzam przez 5, 3 i 5 dziesiątych. I teraz mam całości, więc piszę przed przecinkiem. 1 0 w mianowniku, więc jedno miejsce po przecinku i wpisuję piątkę. Kolejny to 7 czwartych. Najpierw zamienię sobie na liczbę mieszaną, czyli 1 cała i 3 czwarte. Rozszerzamy przez 25 do 100 i zapisujemy 1,75. 9 osiemnastych. Najpierw skrócimy. 1 druga i już znamy ten zapis. 27 dwudziestych. Zamieniamy na liczbę mieszaną. 1 cała i 7 dwudziestych. Rozszerzamy. 3 dwudzieste piąte. 12 setnych. 1 i 2 piąte. Też łatwo do 10 rozszerzamy. Czyli 1 cała i 4 dziesiąte. 126 dwusetnych razy 5 i mamy 1000 w mianowniku. I 126 razy 5. 30, 13, 6, 630. I zauważcie, znów 0 całych, 630. I uwaga, mamy 0 na końcu. Tak jak możemy na końcu zawsze dopisać 0, tak możemy zapomnieć o nim i go nie zapisywać. To jest ta sama liczba, ta sama wartość. 2 całe i 105 250 razy 4. 2 całe 1000 i 420. Znów mam 2 całe i 420, czyli to 0 na końcu może nie być zapisane. I 24 piętnaste. Najpierw sobie skrócimy przez 3. 8 piątych, czyli 1 cała i 3 piąte. Rozszerzamy do 10, czyli 1,6.
Moi drodzy, bardzo ważna rzecz. Są takie ułamki zwykłe, które się często pojawiają i warto je zapamiętać. Zapamiętać tą zamianę ułamka zwykłego na dziesiętny. No zobaczcie, już kilkakrotnie pojawiła się 1/2. Warto zapamiętać, że to jest 5 dziesiątych. 1/4 to jest 25 setnych. 1/5 to są 2 dziesiąte albo 20 setnych. Tak, to 0 też może tutaj być. 1 dziesiąta. 3/4 również się pojawiło. No i może być jeszcze 1, 1 druga, takie półtora, mówiąc potocznie. Są takie, które naprawdę często się pojawiają i warto je znać. Może tu się pojawić jeszcze 1/8, to jest 125 tysięcznych. Też warto zapamiętać. I to wszystko są ułamki skończone. Ale, moi drodzy, mogą się pojawić ułamki, które nie będą skończone. Zanim jednak o nich powiemy, musimy sobie zrobić takie przypomnienie dotyczące miejsc, liczb, które znajdują się, cyfr, które znajdują się w ułamkach i jak się nazywają te konkretne miejsca. Przed przecinkiem mamy całości. Tu mamy jedności, to jest cyfra dziesiątek, setki, oczywiście tysiące, jedności tysięcy, dziesiątki tysięcy i tak dalej. Ale ja chciałam się w tę stronę prawą poruszyć, ponieważ zajmujemy się ułamkami. Ta strona nas bardziej będzie interesowała. Pierwsze miejsce po przecinku to są części dziesiętne. Drugie miejsce to są części setne. Części tysięczne i części dziesięciotysięczne. Oczywiście mogą być stutysięczne, milionowe i tak dalej. Najważniejsze, żebyście zapamiętali te cztery pierwsze i żebyście zapamiętali zasadę. To jest ważne, bo teraz będziemy zajmować się już ułamkiem, który no, może być trudniejszy. Przejdźmy z powrotem do podręcznika. Zadanie numer 4.
Polecenie brzmi: z rozwinięcia dziesiętne ułamków zwykłych podanych mamy zapisać z dokładnością do części setnych. Więc najpierw zapiszmy sobie pierwszy ułamek 1/3. To jest ułamek, którego nie da się rozszerzyć do mianownika 10, 100, 1000. Więc jak go zamienić na ułamek dziesiętny? Pamiętajcie, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia, więc wykonamy dzielenie. Pomyślicie, Boże, co ona gada? No tak, będziemy dzielić pisemnie. I zapamiętajcie, moi drodzy, że jeżeli mamy liczbę, no widzimy, że w jedynce trójka się nie mieści, ale mamy liczbę, która nie ma przecinka. To pamiętajcie, że ten przecinek jest, tylko go nie zapisujemy. On jest za tą liczbą. I zawsze mogę tutaj po przecinku dopisać sobie 0. To jest ważne, bo to nam się będzie przydawało w tym dzieleniu pisemnym. Robię kreseczkę i dzielimy. W jedynce się trójka nie mieści, ale mam 10. W dziesiątce trójka mieści się 3 razy. 3 razy 3 to 9, odejmuję, mam 1. Znów dopisuję 0. W dziesiątce znów mam 3 trójki. Mnożę 3 razy 3, odejmuję, jest 1 i znowu 3 i tak dalej. I tak się składa, że tak w nieskończoność mogłabym robić. I teraz, moi drodzy, w dzieleniu pisemnym ważna rzecz. Przecinek nad przecinkiem, więc muszę tu wpisać 0, bo nie mam całych. Zatem mój ułamek 1/3 ma rozszerzenie, zamienię na ułamek dziesiętny, ale zauważcie, nieskończony, bo tutaj ciągle mogłam dopisywać trójeczki. Możecie sprawdzić na kalkulatorze, również tak Wam wyjdzie, tylko że na kalkulatorze mamy ograniczoną liczbę miejsc. Taki ułamek nazywamy ułamkiem dziesiętnym, ułamek dziesiętny nieskończony. Ważna rzecz, musicie to zapamiętać. I tutaj się składa, że akurat trójeczki się powtarzają, ale nie takie było polecenie. Mamy zapisać z dokładnością do części setnych. Części setne to jest drugie miejsce po przecinku. I gdy zaokrąglamy, czyli podajemy niedokładną wartość, to do części setnych, czyli całą resztę wyrzucamy I zostają nam 33 setne. Ważna informacja jest tutaj, że zawsze patrzymy na tą liczbę, która znajduje się po tej naszej liczbie. Jeśli to będzie piątka lub więcej, to będziemy podnosić tą naszą ostatnią cyferkę. Jeśli to jest mniej niż 5, to zostawiamy ten początek i po prostu odcinamy resztę. Będziemy to ćwiczyć spokojnie, bez problemu. Wszystko zrozumiecie. To była 1 trzecia. Przechodzimy dalej. 1 szósta teraz. I znów w ten sam sposób zamieniamy na dzielenie. Czyli 1 dzielę przez 6. Oczywiście to jest 1,0 i dzielimy. W jedynce szóstka się nie mieści, ale w dziesiątce mieści się raz. To jest 6, odejmuję i mam 4. Dopisuję 0. W 46 zmieści się 6 razy, to jest 36. I znowu 46 razy. I znowu i tak dalej. Znów pamiętajcie, przecinek nad przecinkiem i 0 całych. Czyli 0 i powtarza się szóstka. Bardzo ważna rzecz, muszą być te kropeczki, jeżeli to jest ułamek nieskończony. I znów mamy zaokrąglić do części setnych. Części setne są tutaj, to jest drugie miejsce po przecinku, więc odcinamy całą resztę. I uwaga, mam tutaj liczbę większą od szóstki, czyli ta będzie podniesiona o 1, czyli 17 setnych. Kolejne 2 siódme, czyli dzielę 2 przez 7. No dobrze, ja sobie zrobię tutaj miejsce. Czyli znów robię 2,0 i dzielimy przez 7. W 27 mieści się 2 razy, to jest 14. W 67 mieści się 8 razy, to jest 56. 45 razy, 35, 57, w 10 1 raz, 34 razy to 28 i ruszamy od nowa, mamy 20, czyli będą 2 razy. I tak dalej. Zobaczcie znów przecinek i 0 całych. Zatem rozwinięcie mojego ułamka to 0, 2, 8, 5, 7, 1, 4, 2 i tak dalej. Nie musiałam w tym wypadku tyle liczyć, ale chciałam Wam pokazać, że zobaczcie, ile miejsc po przecinku mamy. I tutaj przez pierwsze 6 miejsc nie powtórzyła się żadna liczba. Tutaj dopiero dwójeczka się pojawiła. I znowu zaokrąglamy do części setnych, czyli ósemeczka odcinamy Ale zauważcie, że za ósemką jest piątka, która nam podniesie o 1, czyli mamy 29 setnych. Dobrze. Tutaj jest niezbędna znajomość dzielenia pisemnego. Bez tego nie damy sobie rady. 3 jedenaste, czyli dzielimy przez 11. Znów 3,0 dzielimy przez 11. 2 razy to jest 22. 80, czyli 7 razy, 77, 2, 22 i znowu 80, czyli 7. Znowu 0 całych, czyli mamy taki ułamek i znowu nasze zadanie jest zaokrąglić do części setnych. Odcinamy i tutaj mam dwójkę, więc nic mi się nie zmienia. Zostaje w ten sposób. Dobrze, moi drodzy. Myślę, że dla Was będzie jedno zadanie, żebyście poćwiczyli to dzielenie pisemne przede wszystkim i zaokrąglanie. Zatem dla Was piąte zadanie na stronie 151. Macie dwa podpunkty. Zamieniacie ułamek na dzielenie, dzielicie pisemnie i zaokrąglacie do części dziesiętnych i części setnych. Powodzenia!